Wydaje mi się, że ja mam tych znajomych.
Hej, hej, jestem VitGamer, a to mój drugi odcinek. Gramy dzisiaj w Graffiti, czyli taka gra, gdzie jest się może do góry nogami będzie się, czy nie wiem. A my chyba musimy iść tu i tu. Ej, jak fajnie to wygląda. Dobra. Ale idziemy dalej i chyba musimy dotykać tego, tak, zielonego krążka, cośka. A co się stanie, jak dodamy? Okej, no to widzicie, że to będzie ciekawe.
Nie mam kiedy teraz znajomych.
Nie zrobimy oczywiście całego, zrobimy gdzieś tak, postaram się do stage'u 10. Będziemy robić, spróbujemy 10 wykombinować i na 11 skończymy. Słuchajcie.
Później może zrobić drugi odcinek XD.
Dobra. Łatwo nam na razie idzie, uwierzcie mi. Raz miałam deda, ale to było tak... O, to się robi ciekawiej. A i tak łatwo. O. Dedłem przez przypadek. Nie wiem, jak typ miał problemy z tym przejściem. O, wow.
Easy peasy na razie są te obby.
Jezu. Czemu ja mam jakiś problem z tym? Przecież to jest łatwe.
No właśnie tutaj sobie robię takiego easy parkour.
O! To tak trzeba było to zrobić. To może będzie trudniejsze, uwierzcie mi. Ale nie. Też łatwe jakoś.
Ale nie, co ja robię? Wierzcie mi, że to nie jest łatwe. Jak będzie 6, to chyba na tamtym skończymy. Co? Jezu. Dobra, udało się. Co jest? Dobra. Ja już coś tutaj kombinuję. Działa. Co? Jezu. Dobra, działa. Dobra. Ja się żegnam, więc miłego.